Dobrze, pozostając w regionie bez gotówki. Hezbollah podobno zgłosił skargi dotyczące rzekomego braku przekazywania pieniędzy od swojego głównego patrona, Iranu. Według izraelskiego nadawcy TAN, od kilku miesięcy czołowi przedstawiciele Hezbollahu i irańskiej Al-Quds omawiają, jaką kwotę Teheran przekaże Hezbollahowi. W tym roku Hezbollah poprosił o 2 miliardy, czyli dwa razy więcej niż Iran planował przekazać, ponieważ Iran nadal planował przekazać 1 miliard. Dołącza do nas starszy pracownik Fundacji Obrony Demokracji, pan Behnam Ben Taleblu. Dziękuję za poświęcony czas. Jak wiesz, to są naprawdę duże pieniądze.
To prawda, to duże pieniądze, ale nie powinno to szokować. Na pewno przez to, jak bardzo Hezbollah został osłabiony sukcesami militarnymi Izraela w ostatnich latach. Ale co znacznie ważniejsze, niezależnie od konfliktu, Islamska Republika zawsze zabierała z talerzy i skarbców irańskiego narodu. Przekazywała to transnarodowemu aparatowi terrorystycznemu, który sama określa osią oporu. Więc niezależnie od tego, czy jesteś członkiem Hezbollahu, Hamasu, czy resztek szyickiej infrastruktury milicyjnej w Syrii, a tym bardziej w Iraku i oczywiście Huti. Możesz dostać premię świąteczną, ale prawdopodobnie będzie ona w tym roku mniejsza niż się spodziewano.
Co to nam ogólnie mówi o zdolności Iranu do utrzymywania swoich pełnomocników przy życiu?
Czy w tym roku pełnomocnicze grupy, czyli proxy, również dobrze sobie radzą? Oś oporu powinna być tutaj pouczająca, ponieważ te grupy nie mogą odnieść sukcesu w dobrze funkcjonujących państwach. Wiesz, te grupy działają tak naprawdę tylko w państwach upadających lub już upadłych. I dlatego koszt dla Islamskiej Republiki jest znaczny w porównaniu do tego, co mogłaby zaoferować własnym obywatelom. Ale w rzeczywistości jest to koszt marginalny w porównaniu z kosztem budowy konwencjonalnych sił zbrojnych w każdym z tych 4 lub 5 różnych krajów. Krótko mówiąc, Islamska Republika potrafi znaleźć drogę najmniejszego oporu, można powiedzieć, aby utrzymać oś oporu przy życiu raz po raz. Bez względu na militarne zwycięstwa Izraela i Ameryki w regionie w ciągu ostatnich kilku lat. Dopóki istnieją upadłe państwa, ludzie z wrogimi ideologiami będą narzędziami w rękach tego, kto zaoferuje najwięcej, jak Iran.
Tak, to jest dla nich, że tak powiem, najbardziej dochodowa droga inwestycji. Iran sam przygotowuje się do kolejnej rundy, być może aż drży z niecierpliwości. Jak to mogłoby wpłynąć na długoterminowe osie oporu?
To w dużej mierze zależy. Wiesz, jaką rolę militarną przyjmuje Izrael? Z pewnością ludzie w Izraelu wiedzą, że Islamska Republika ponownie prowadzi testy rakiet balistycznych. Podczas 12-dniowej wojny tylko rakiety balistyczne z odstraszającej triady reżimu naprawdę działały. Podczas 12-dniowej wojny wielokrotnie uderzały w cele cywilne i z pewnością, jeśli dojdzie do konfliktu.
Znów patrzy się na północ, na libański Hezbollah, potencjalnie po 1 stycznia, aby sprawdzić, czy Izrael najpierw rozbroi resztki najpotężniejszego pełnomocnika Iranu, zanim ponownie zaatakuje rosnącą architekturę pocisków balistycznych.